Gdzieś tu musi być ta... A właśnie, bo tu jest... Kurczę. Skrzynki. Potrzebujemy skrzynki. Paleniska. Do paleniska. O, jest. Za co siedziałem, Basia? Za szperanie w śmieciach. Okazuje się, że nie można.
Jestem wstawiony. Kurde.
Uważaj tylko, żeby ci alkoholizm nie dopadł. Czekaj, właśnie, jak ja mam... Okej, gadka. Kurczę, że ja mam tylko na połowę w te grzebanie śmieciach. Jestem aż w szoku. Okej. Czekaj, i tu chyba jest gdzieś, słyszałem, że urząd. Bo tu jest więzienie. Gdzieś tu chyba jest urząd, z tego co słyszałem. Dobra.
Tak ale honem.
Dobra.
Sbohem.
Dobra, nie będę kradł na razie.
Čete se?
Dziękuję, kierowniku. Czy tu jest urząd gdzieś? Czekaj, zobaczmy sobie czym...
O, żebranie na dwójkę mi wskoczyło.
Okej. Pralnia, komisariat, centrum.
Povídej.
O nie, zaczyna padać.
O shit.
Chcę się upewnić, że...
Aha, ja mam szczęście, bo ja mam parasol.
Który ci tylko trochę pomoże.
O shit.
Naschle.
Teczka aż 100 monet kosztuje? Panie, jak to drogo.
Dobra.
Ježíš požehná.
Dobra, to oddamy psa. Szybko! Do siostry, ale jeszcze tu możemy coś pogadać.
No. Sbohem.
Dobra. Jeszcze się nie zregresowały. A czekaj. Aj. Aj, aj, aj. Tu musi być jakiś epicki item.
Co? Co teraz ten robisz?
No bo próbuję ten śmietnik.
No.
Myślę, że ty...
Pognałem.
Czekaj, tu jest gdzieś... Dobra, się ogrzeję. Trochę i wysuszę ubranie. Bo nie mogę być przemoknięty. Taka jest podstawa. Czy tu coś u ciebie mam? W tak zwanym międzyczasie? Okej.
Ej, ty masz rację, ja chyba do tej siostry pójdę, jak przestanie padać.
Dobra. Ja właśnie do niej idę.
Ja cashu potrzebuję, a nie mogę nigdzie załatwić.
Ja ci zaraz powiem, ile dostanę za pieska.
No.
Uuu, 22 z żebranka. Jak miło.
Ne, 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 ne.
Idę.
Okej. 50 dostałem.
To ładnie.
No.
Idę do niej, póki jeszcze całkiem nie przemokłem.
Tu. Tylko co jakiś czas możesz podchodzić do śmietnika i się... Tam do paleniska i się wysuszysz w ten sposób.
No tylko nie wszędzie są te paleniska.
No wiem, czekaj. Kaszkiet. Co ja tu mogę sobie wziąć? Odporność na zimno plus 4 de facto. Plus 6 nawet.
No to z takich rzeczy, co mnie stać, to mnie stać tylko na trampki. Dobra, biorę trampki. A czy coś możemy dostać? O, a przydałoby się jakieś ubranie. Ej, no nie, no serio?
O.
Jak przyjdziesz, to ci dam najwyżej jakieś rzeczy, bo mam tak. No, dam ci, chłopie, trampki, bo mam, kupiłem trampki, po czym od niej za darmo dostałem Adidas.
O.
Po prostu deal życia.
Wiesz co? Ja idę właśnie do tej siostry, nie? To tam wiesz, można mnie poczekać.
No, muszę ktoś pokombinować.
No i kurde, jestem przemoknięty, a tu nie ma nigdzie paleniska.
Gdzieś jest tu niedaleko, gdzieś na bank. Tylko nie pamiętam gdzie.
Ja mam nadzieję, że ja dobrze idę do tej siostry.
O, kości kurczaka. Ale pech, ale pech.
Nie no, ale parasol super sprawa.
No na pewno trochę ci pomaga. Ty, a tu?
Dobra, powiedz mi, że gdzieś przy tej organizacji jest... Przy organizacji może nie ma, ale... Ej, tu też nie ma.
Przy kościele jest niedaleko.
Kurde.
Na pewno. O, tu jest. Na bank, o.
Namiot? O, ktoś tu ma namiot.
Dobra, ja już jestem, grzeję się. Dobra.
Dobra. Mi jest zimno, ja wszedłem do jakiegoś bloku, budynku.
W bloku się chyba nie zagrzewasz, tylko przy paleniskach.
Nie zagrzałem się, ale nie moknę przynajmniej.
No, to tyle.
No zawsze coś.
Dobra.
O, bandaż mogę wytworzyć.
Czy ja tu gdzie jestem? Czy mam tu jakiekolwiek zadanie? Okej.
Ej, chłopie, masz może przy sobie jakąś kawę czy coś w tym stylu? Bo ja tu zaraz padnę.
Coś tam mam. Ale co, pokazuje ci, że jesteś zmęczony?
No, mam 22% snu.
To u siostry dostaniesz... A nie, dobra, bo to leczy tylko ten. Dobra, mam jakąś kawę, dam ci. Jesteś już u Agnes?
Nie jestem, jestem gdzieś blisko chyba. A może w złym miejscu jestem? A widzę twój nick.
Tak? To chodź do mnie.
Tak, to jest Agnes, dobra, to idę do ciebie.
Tu jest, też się wysuszysz.
O, super. O, świetnie.
Dobrze. Co proponujesz za kawę?
O Jezu, a co byś chciał?
No, panie. Czekaj. Czy ty masz może przecedzony drink, bo potrzebuję jeszcze jeden?
Może to... A to Plague ja to biorę do siebie, a przecedzony drink? Ta. Proszę bardzo.
Dobra, okej.
Okej.
Kawusia i te adidasy też czekaj. Nie, nie adidasy, trampki miałem ci dać.
Wziąłem.
Sorry. Ale bym...
A to czekaj, to Adidas.
Nie, ten. Ja adidasy zebrałem.
A wziąłeś się, dobra.
Tak.
Okej.
Tylko muszę jeszcze je założyć.
A co mi te trampki dają?
No, więcej odporności.
Odporność na wodę, na zimno, na zimno. Okej. I kawusia. Przynajmniej nie jestem aż tak zmęczony. Trochę głodny jestem.
Okej.
No ale mam jabłuszko. I zaczynam czuć parcie.
No widzisz.
No to potem.
To bywa. Znowu jestem głodny? No co jest?
O, pijalnia. <laughs> Do stworzenia.
Dobra. Jest problem. Też czuję kupę w odbycie.
Jaki? To co, idziemy do kibelka?
Ale tak razem?
No a jak? Jak to żule?
O nie, Basia chce mi dać kawkę w domu, fu! A ja nie lubię kawki, to nie tędy chyba. Tędy się chyba idzie. A tu na dole chyba też jest do wykonania, coś mi się wydaje. Dobra, tędy. O! Przejaśnia się, już nie będziemy moknąć.
Dobrze.
A wziąłeś psa? Czemu nie wziąłeś psa od Agnes?
Nie wziąłem, bo byłem pijany, jak tutaj szedłem.
Aha.
Dobra, ty rób ten, ja robię drugi.
No co jest z tym? Aj.
Pomóc?
Nie, bo ja tego skillchecka muszę, wiesz?
Dobra, jak tam moje potrzeby? Muszę sobie...
Dobra, może ty chcesz otworzyć.
Przeskoczyć.
Otwórz sobie, może będziesz miał ten. Uda ci się tego skillchecka.
Ta, pewnie.
Ja już mam go dość.
O kurde.
Mam klawiatura zepsuta.
Uff.
Będę gamerem.
Albo ją sprzedasz za dobry pieniądz.
Zepsutą? A, w sumie można.
Naschle.
Czasem tym ludziom można, wiesz, opchnąć. Aha.
A tu co mamy? A, jakaś gospoda.
Ty dasz kawkę? No nie wiem. Mogę ci dać co najwyżej, Basia, czkawkę. Ale ścinkę tu łapię.
O! Bandzior. Ja tam nie idę. Tak swoją drogą, jak na singlu grałem, to najpierw się levelowałem w stronę kombatu, czyli pojedynku, żeby się od tych bandytów uwolnić, ale powiem ci, że to...
Okej. Dobra, mam grzebanie na drugim. W końcu.
Zapomeň.
Dobra.
W ogóle najlepsze jest to, że
Nech mě.
Co chceš?
wiem, że gdzieś był urząd pracy i w urzędzie pracy można było dostać zadanie sprzątania świata de facto. Za co też był srogi pieniądz.
S Bohem. Nemám čas.
Dobra.
Dobra, to ja pójdę sobie szybko na tę dwójkę, bo cały czas to trzymam.
No ja też idę.
Skoczę sobie do supermarketu, kupię sobie bandaż i lecę do Agnes.
Nečum.
Ja przestanę już się kąpać w tych szrapielach, czy jakkolwiek to się nazywało. Bo przez to się HP traci.
Aj, aj.
Czyli tak się twórcy zabezpieczyli.
Wiem, jak masz na czerwono cokolwiek.
Ne.
No. Na którym masz żebranie?
Okej.
Ne, nemám čas.
Okay. Żebranie, już ci mówię. Czekaj, gdzie to jest? Tu. Żebranie na prawie drugim. Brakuje mi trzech.
O, nice. Nice.
Ošklivej.
Czekaj, kto tu jest? Aha, tu jest tylko brama. O, dobra, ja niczym pójdę się wysrać. Oddam questa Anatolowi.
Gdzie ty poszedłeś?
Tutaj jest Lombard, wiesz? Okej. Dobra.
Gdzie ty tu masz lombard, kurde?
Wiesz co? Tu na głównej ulicy, jak są kioski.
No.
Sklep z tytoniem.
No.
Nie widzę cię. Ty poszedłeś do stralnika, czy gdzie?
Ja jestem przy tej głównej ulicy, tam gdzie jest pralnia ogólnie. Widzę twój nick, tu jestem. Po lewej, tutaj. Za tobą.
A, tu. Tutaj masz.
Tu jest Lombard. Tu.
A?
I tam masz też...
No.
A, znowu ty. Ja tu byłem... Tu mnie aresztowali ostatnio. Mnie tu już nie ma.
I gdzie ja tu mogę się skorzystać?
Přání?
Gdzie ja tu mogę skorzystać z kibelka?
Kibelek masz? Czekaj, zaraz ci pokażę. A nie, nie chcę. Nie chcę na razie brać.
O, skuter.
Tu jest.
A, nie mogę.
Gdzie jesteś? Chodź, Rewian, chodź.
Tu.
Tu jest kibelek.
A to tam to wiem, myślałem, że gdzieś bliżej jest.
Nie. Moja będzie ta babcia klozetowa.
To co, we dwójkę zarywamy? Dobra, już jest moja.
Dobra. Cyk.
Kiepsko z HP, ale poza tym wszystko ok. Idę trochę pożebrać i kupić jakieś bandaże. I do siostry Agnes. Swoją drogą, jakbyś w razie znalazł w śmietniku obrazek Jezusa, to go nie sprzedawaj, bo z niego można całkiem interesujący przedmiot wytworzyć do kryjówki.
No.
A mianowicie miejsce, w którym możesz się modlić i to przywraca twoje, jak to się nazywa, morale.
Warzywa.
O.
Wiesz co, taki obrazek możesz dostać u księdza.
Serio?
Tak.
O.
Ja go kiedyś miałem.
Okej.
Co za skillcheck.
Dobra. Siostra Agnes, idę do ciebie.
Nigdy nie widziałeś, Basia, żebym się tak cieszył z warzyw? Wiesz co, jakbyś mi zrobił jak takiego kalafiorka z bułką tartą, taki wiesz, to bym się cieszył.
Jo.
Albo przecież o, też mam tą, albo kalarepkę przecież jak jadam. Tak o. Kalafiorek ze śmietnika. Basia! Basia! O. O, bandaż z śmietniku znalazłem. W sumie też byś zjadła? To może coś trzeba będzie ogarnąć. Aj. Dobra.
Ej, tylko policjant mnie może przyłapać na kradzieży, czy każdy inny przepięć?
Nie, na przykład jak niedaleko śmietnika stoi gościu z papierosem, to on może do ciebie podejść.
A. Ale jak okradam kogoś.
Nie, jak śmietnik też.
Okej.
Dobrze, Baś.
Tak co to bude, pane?
Dobra.
Dobra, idę do tej Agnes, bo do niej nie trafię. O, bandzior tu stoi.
Dobra, tu sobie pali papieroska.
Ja tu mam gdzie uciec, no tak niekoniecznie. Chyba, żebym tu uciekł.
Tak jak no.
Dobra, spróbuję.
No, widzisz, Basia, tak to bywa.
O! Wszedłem do budynku, wyszedłem i zbiera nie ma.
Tak, bo to tak ten.
Nemám čas.
No tak ale rychle.
Dobra.
Jo.
O!
Dobra. I za 30 sprzedałem fikuśną butelkę.
Wyprowadziłem mojego psa. Znaczy jej psa. Ło, ale sztos.
A znalazłem ją w śmietniku.
Ja mogę z psem rozmawiać, kurde.
No, budować więź.
Ale fajnie.
No dobra, idę tam, będę pod dworcem zaczepiał ludzi i brał od nich pieniądze.
Ne, naschle.
A co, Basia, przynieść ci energetyk? Bo mam ze 3 w biurze, to mogę ci przywieźć.
Mm-mm.
No.
Okej.
Dobra, ej, jak sprawić, żeby jej pies się załatwił? Po prostu mam z nim chodzić po mieście?
Tak.
Okej.
Tam będziesz miał taką informację, będzie ci pojawiała, że postęp wyprowadzania pieska 1 z
Nemám čas.
Nech mě.
3.
Okej. Dobrze wiedzieć.
Dobra, Baś, zostawię. W lodóweczce jest jakby co. Aj, przez przypadek. Ajajajajaj. Dobra.
Aha.
Zapomeň.
Na.
Ajajaj, dobra.
O! Dobra. Już się załatwił.
Ja tak na razie trochę bardziej grinduję. Próbuję uzbierać sobie też jakąś fajną kaskę na jakieś może lepsze ciuchy.
Nie.
Nech mě.
Gdybym tak uzbierał do 400 i na przykład dotarł do wzrusza, byłoby fajnie. Coś tam. <gasps> O, monety. 3 monety w śmietniku. Aj.
Ne, naschle.
Dobra, wiesz co, ja na moment wychodzę i idę na kolację, nie?
Dobra, smacznego.
Ale...
Nečum.
Dziękuję.
O, proszę. Jakie skarby! I to wszystko moje.
Ošklivej.
Dobra, zobaczmy sobie, moi drodzy, jakie mamy zadania. A dobra. Skończmy sobie u tego robić.
Co?
A nie, chyba już mamy skończone.
Naschle.
To pójdę oddać informację Anatolowi odnośnie tego, co żeśmy uzyskali.
Nezajímá.
Właśnie, przy okazji, jak tu już jestem,
Co chcete?
co ja muszę sobie... Aha. Cyk. I kawusie. Wezmę dwie. Tak, na wszelki wypadek. I świerszczyk jeden też się przyda.
Službám.
Tak, na wszelki wypadek, wiecie. Nie to, nie to. To. Mocarny świerszczyk.
Ne. Mm-mm. Ne.
Dobra.
Nazdar.
Coś fajnego sprzedaję. Za 1400 to nie. R. Aha. No nieźle. I taka kurtka kosztuje 900. Krasnal ogrodowy to się czasem przydaje, z tego co mi wiadomo.